Kurwa, muszę sprzedać dwie. Kurwa, jakieś chujowe, będę chuj wie co twój stary. Pizdę. Burger jakiś. Kurwa, Emperor czy chuj wie co. Empire, kurwa. Building, kurwa. World Trade Center, twój stary, kurwa, najebany z pizdę, kurwa. Nie słucham go, zresztą, kurwa, Peplek, kurwa, ślamazara, jakiś, kurwa, tam śluzem, kurwa, pluje, kurwa, żmija jebana. Na potęgę to, kurwa, Zeusa zaraz ci rozkurwia dom. Zajebany, kurwa, debil. Szmato pierdolona. Pasztecie zajebany, kurwa, krakowski, jakiś, kurwa, chuj ci w pizdę. Co mi pizdę, kurwa. <clears throat> Na chuj ferment psujesz, kurwa, walisz. Ja pierdolę, wskoczyłem na shorta, to kurwa chłop akurat tam był. Kurwa dwadzieścia dwa H P mam. Pierdolony cwel, dostaję tapa na banie. No i chuj kurwa w pizdę jemu śmieciowi. Twoja mamka szlucha. Twoja mamka szlucha, twoja mamka szlucha, twoja mamka szlucha, twoja mamka szlucha, twoja mamka szlucha. Ja jebał twoją mamkę w żałpu, patrzył, jebany pidor, jebany w rot, fucking kurwa, idę zamknij pizdę, shut up, fucking idiot. Co by tyba wyjebali w sraku? Ty tak patrzył tutaj, cwel jebany. Kurwa. Zajebany kurwa. Kurwa mać, jebana pizda. Kurwa cwel jebany, kurwa flesza nie umie rzucić. No chłopa kurwa się trafić nie da, no ja pierdolę. Znaczy kurwa, nas jest dwóch. Nas
One C T.
Zmazani go.
One C T.
Się zajebę, kurwa. Pierdolony, kurwa. Cygoni, kurwa! Wyjebany! Kurwa. Pierdolę, kurwa, tą grę.